Pomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Módlmy się. Panie Boże nasz, pobłogosław tym wszystkim, którzy tę poświęconą rzecz będą przechowywać albo jej używać. Pobłogosław tę lampkę wieczną, eucharystyczną, znak naszej wielkiej miłości do Ciebie, Jezu, który jesteś z nami. Niech pobudza nas do tego, abyśmy trwali na modlitwie, wielbili Ciebie, szukali u Ciebie pomocy i coraz lepiej Tobie i bliźnim służyli. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Boże, zmiłuj się nad nami, pobłogosław udziel łaski. Niechaj znowu poglądamy te oblicze pełne łaski. Niechaj sławią Cię narody, niechaj sławią Cię narody wszystkie. Niech świat cały pozna wreszcie Ciebie, Panie, Twoje drogi. Niechaj przyjmą Twe zbawienie wszyscy ludzie i narody. Niechaj sławią Cię narody,
Niechaj sławią Cię narody wszystkie.
Poświęciliśmy nową lampkę wieczną, która będzie świeciła przed Najświętszym Sakramentem. Dar rodziny Kufrejów, pana Władysława Kufreja z Bractwa Kurkowego. Bóg zapłać. Bardzo proszę teraz pana Kazimierza Loranca z marszałkami, by podeszli do tablicy, która jest repliką tablicy fundowanej w ubiegłym roku, w 30. rocznicę Aktu Europejskiego, którą wraz z Bractwem Kurkowym zawieźliśmy do Santiago, do katedry.
Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech zstąpi na tę tablicę upamiętniającą pielgrzymowanie do świętego Jakuba.
Procesja wyrusza z kościoła. Zapraszamy wszystkich do amfiteatru.
Prowadź nas drogą prawdy, drogami miłosierdzia. Ukaż w krzyżu Chrystusa, rzecz przez nas popełniony, czar Twoim przebaczeniu, człowiek jest ocalony. Prowadź nas drogą prawdy, drogami miłosierdzia. Gdy Pan nasz zmartwychwstały, Ciebie w darze przynosi, Tobie rozpalasz serca, nadzieję światu głosisz.